Oh.
Ooh, what's up my besties? What's up my homie?
We're in California.
Uh,
The bestie.
yeah, he's my homie. On się przestraszył. A tam jest jego home. I tutaj jest mój mini golf cart.
We're in California.
Zaraz go będziemy okradać, bo żyjemy w G T A, tak? Więc możemy tam po prostu wsiąść i odjechać. Za kamerą stała Iga. Jak widzicie, jesteśmy pod fontanną w kształcie ananasa w Charleston. Tu jest dużo starszych ludzi, są palmy. Palmy i drineczki. Nie, jesteśmy właśnie w Charleston. Szczerze? Nie wiem, co będziemy robić tutaj. Nie wiem, co będziemy zwiedzać. Przyjechałam tutaj for fun, ale nie narzekam. Zrobię sobie zdjęcie, patrzcie. Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj w Charleston, jest z nami Paula. Paula, przywitaj się. Paula, Paula, jak ci się podoba w Charleston? Paula, jak ci się podoba w Charleston? Fajnie jest. Pozdro.
Who lives in a pineapple under the sea?
SpongeBob.
SpongeBob SquarePants.
Jest jakaś ciekawostka historyczna, bo tutaj to jest akurat ananas.
No właśnie powiedziałam, że jestem mokra. A, dlaczego to jest ananas? No polecam. Hej!
Możesz wypierdalać?
To jest Waterfront Park. Please enjoy the fountain. Jeszcze nie wiem, co tu jest, bo w sumie tam są tylko zasady. Patrzcie, dzieci weszły do wody. Ej, jak dzieci weszły, to ja też mogę. Siema, jesteśmy właśnie w, sam, w Sukiennicach w Krakowie. Widzicie, tutaj taki e, właśnie targ jest. Sukiennice w Krakowie. A to jest Nick. Nick, say something about Sukiennice in Krakow.
About what?
Sukiennice in Krakow, this place.
Um, pretty foy. Makes me feel like Huche Dupe. Uh, I can't wait to get Jestem Najbanem.
Oh yeah. Tania siła robocza. Wiecie, ile zapłaciliśmy? Nic.
Nie, dawaj. Więcej wyczucia!
It's a video.
Hi, homie. Make a pose. Więc jesteśmy nad jakąś latarnią morską. Wygląda jak ta z Hemingwaya. Nigdy tego nie czytałam.
Marry me.
Uważaj.
Jest?
Yes.
Mm.
Uh,
On jeszcze nie wie, że go zdradzam.
you think I'm still afraid of heights after what I Yeah.
No, no, no. Now you're like...
Krawędzi tego jachtu.
O ja pierdolę. Dobra, tyłujemy.
Dawaj, na, na rondzie prosto.
Back up, back up.
Spotkaliśmy Lacoste. Lacoste. A idziemy szukać, idziemy szukać krokodyli w krzakach? Ja myślę, że to jest najgłupsza rzecz na świecie, jaką możemy zrobić. Ale może być jednocześnie mega interesująca. Patrzcie, ludzie w Stanach mają...
Tu są dwieście trzy.
Ludzie, ludzie w Stanach mają różne zwierzaczki. Tu na przykład ludzie mają kurczaczki. Wyglądają jak dodo. Tylko wielka kaczka.
Oh, if you want, you can do it with...
Ale uważaj, bo kaczka za tą stoi.
Dziewczyny, jak coś, to jak to się nazywa? To jest apartament.
Sawana. Jesteśmy w jakimś parku. Obstawiam Łazienki Królewskie. Ale jedyne, co mi się różni, no to tu są palmy. Jedyna różnica. Patrzcie, wygląda, jakby była jesień. Nic bardziej mylnego. Jest wiosna. A już nawet można powiedzieć, można by rzec lato. Lato, lato z komarami, lato. O, fajnie, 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 fajnie. Co robi? Ej, lol, mega tu ładnie. Czy wy to widzicie? Ładnie tu! Po co tu przyszłaś?
No, żebyś zobaczyła, że tu jest ładniejszy widok.
To musimy iść dalej. Znaleźliśmy nowego homie do naszej ekipy. Cześć!
Jeszcze jeden vlog, patrzcie, jakie tutaj
Ogólnie no spoko atmosferka. Naliczyłam tutaj już um, raz, dwa, trzy, cztery, pięć flag U S A. Mam właśnie tutaj w tym U S A, że mają jakiś kompleks i wszędzie są ich flagi. To jest okej. Nick, powiedz jakąś ciekawostkę. Ciekawostka.
Soplica Męczenkowa. Kowka.
Żołądkówka.
Ziomkankówka.
Ziomal! Dyc, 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 tyryryc, dyc. Szliśmy sobie na miasto i miasto duchów w sawanie. Kupiliśmy pamiątki wszyscy.
Pasażer.
Dobra. Siema. Właśnie jest... Siema, właśnie jesteśmy w Walmarcie, w tym takim popularnym sklepie, gdzie można kupić wszystko. I kupujemy rzeczy na składniki na kurczaka, którego dzisiaj robimy. A wiesz co? Składniki mamy w telefonie.
Siemaneczko, ziomeczki, witamy w naszym M T V Cribs. Mamy dzisiaj mieszkanie, tutaj zapraszam, zapraszam. Słuchajcie, to jest przedpokój, jak widzicie. W przedpokoju mamy drzwi i za drzwiami w przedpokoju jest, są czyjeś rzeczy. Tutaj, pierwsze drzwi, jakie mamy od lewej, jak wchodzimy do mieszkania, to jest mój pokój. Tu ja śpię. Spałam. Tu spała Iga i Wiktoria. No bo wiecie, my jesteśmy dzieci. Mama i tata spali w sypialni. Tu jest nasz salon. Bardzo fajny, bardzo duży, przestrzenny. Mamy Siri, mamy telewizor, PlayStation, G T A. Tu jest jadalnia. Tu jedliśmy wczoraj kolację, tak zwany dinner, rodzinnie wspólnie, przygotowany przez córkę, jedną z córek. Tu jest kuchnia, działa. Tu mamy lodówkę, no nieważne. O, tu zobaczcie, mamy jeszcze słoiki z naszego dinner na podróż, tak zwane leftovers. M T V Cribs to jest mieszkanie rodziców. Tu śpi mama and papa. To jest papa.
Tatuś.
Garderoba. I tutaj uwaga, ostatnie pomieszczenie, które mamy. Myszeczko! Ale my M T V Cribs kręcimy. A co robisz? Kupę. Mm. Cribs. Kończymy nasze M T V Cribs kiedy indziej, ale mam nadzieję, że wam się podoba nasze mieszkanie. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie. Pozdro. Jakbyś mogła zobaczyć, jest Wygląda jak pingwinia. Hello. Jestem tu z moimi pizdami. No, żartuję. Jesteśmy właśnie pod Pizza Bakers i to jesteśmy właśnie w e, Charlotte. To jest jakieś takie miasto po drodze. Mam jeszcze osiem godzin w D C, ale przynajmniej ładnie tu jest. Wygląda troszkę jak mały Nowy Jork. Taka jedna szesnasta Nowego Jorku. Po prostu są ładne budynki przyszklone, wieżowce. Ładnie tu. Czysto, ładnie, pachnąco. Weź głośniej D J. If you make my life Chodzimy we troje do nowego A M G. Dobra, właśnie się ścigamy z korwetą. Ale kurczę, ładna, ładna Nia. Ale została prześcignięta przez nasze Fiat pięćset. Yo, yo, yo.
Czekaj, dobra, to czekaj trochę.
Fiacik pięćset versus B M W.
Wyprzedzony.